Kolejny dzień, kolejne wyzwania. <clears throat> Właśnie dotarłem na szczyt Pico Arieiro. I jest to, co tygryski lubią najbardziej, czyli jesteś w górach, a chmury są poniżej ciebie. Otóż to. Mega to wygląda. No ten pomysł, przybycie tutaj wcześniej rano, wpadło dużo ludzi, a nawet powiem, że bardzo dużo. Nie wiem, co to jest, jakieś obserwatorium czy coś. A ja będę się poruszał w kierunku Pico Ruvio. Idę na drugą stronę, <clears throat> też Wam pokażę, jak to wygląda. Centrum informacyjne, jakiś snack bar, souvenir shop, WC. Wszystko jest na miejscu. Jest godzina 8 rano. Słońce świeci, 12 stopni, bo to jednak wysoko. Już nie pamiętam, jaka tutaj była wysokość, ale jest sporo. 1800 chyba metrów. No, a ja będę się poruszał w tamtym kierunku, na tamtą górę, najwyższą. Trzeba się tu wdrapać, co by nie było, że mnie tu nie było. Słońce coraz wyżej. O, i tutaj jest 6 kilometrów do Pico Ruvio. Jest trasa. I idziemy. Trasa jest, można powiedzieć, średnio zaawansowana. Aczkolwiek, no przede wszystkim obuwie musi być. Trzewiki porządne. No i w miarę jakaś kondycja, nie? Ale generalnie wszystko jest po w miarę płaskim terenie. Są tam jakieś schody, jakieś przejścia takie bardziej ekstremalne, ale nie ma jakichś większych problemów, żeby to przejść. Także idziemy.
W takiej pięknej scenerii. Gór, chmur. Trochę wieje, jest chłodno. Tak jak mówiłem właśnie od tych przełęczy tutaj dosyć bardzo mocno dmucha. Aczkolwiek nie jest aż tak zimno, ale warto, tak jak powiedziałem wcześniej, zaopatrzyć się w jakąś kurtkę. Dobra, idziemy dalej. Nagramy coś kawałeczek dalej.
300, and then 5.
<clears throat> Na początku trasy jest bardzo dużo schodów, zresztą później też. Także jak ktoś jest nie tak na schody, to odradzam, bo jest góra, dół, góra, dół. Niektóre stopnie są bardzo wysokie, ale ogólnie spokojnie się idzie. Widoki są piękne. Tam jest jakiś taras widokowy. Pierwszy. Także śmigamy. Przede wszystkim trzeba tu przyjechać rano, bo już teraz o 8 już był parking zawalony samochodami. Udało mi się akurat trafić, że ktoś wyjeżdżał. Dużo ludzi też przyjeżdża tutaj na wschód słońca. To też robi jakiś tam tłok. No a po godzinie 9, 10 to już będzie tutaj masakra, że tak powiem. No, stamtąd doszedłem. Nie poczułem nawet tego. Idziemy dalej. Ile mogłem przejść? Może z 500 metrów? 600? Może trochę więcej. Generalnie cała trasa, żeby ją pokonać, trzeba przeznaczyć około 3-4 godzin tam i z powrotem. Wszystko zależy, kto w jakim tempie to będzie robił, jak długo będzie się zatrzymywał na poszczególnych miejscach. Ale nie jest jakaś ekstremalnie trudna. Idziemy dalej.
Pomalutku, bez śpieszenia się, by się nie zadławić tym rzadkim górskim powietrzem. Coraz bardziej zbliżam się do ekstremalnej części trasy, ale jest niesamowicie tutaj. Po prawej stronie przepaść wielka, po lewej to samo. To chyba najlepsza trasa, którą do tej pory przeszedłem w górach. Jest po prostu mega. Widziałem tam z przodu jakieś wielkie tłumy, pewnie jakaś wycieczka zorganizowana. Ciekawe, czy dojdą. Może w połowie drogi zdechną. No i wieje tutaj od tej krawędzi. No ale jest mega, mega fajnie. Trochę małą zadyszkę złapałem przed chwilą, wspinałem się po jakichś schodach. Ale generalnie jest tak, że są schody w dół, w górę i potem jest kawałek, pewna część płaska. Z takimi właśnie widoczkami. Jak tutaj. Chmury w dole. Ekstremalnie wysoko. No, a ja idę tam na tamtą górkę. Potem trzeba zejść na dół, w tamto miejsce i tamtędy się idzie, za tą górką i tam do góry. Także no jest kawałek do przejścia. Hola. Także to wszystko tutaj tak fajnie wygląda. No, można się po prostu stanąć i napawać widokiem. Niech żałują ci, co tutaj nie byli, albo nigdy nie będą. Po prostu jest mega. Tam też jest taki punkt widokowy. To mijałem go już. Ale to super wygląda. Dobra, idziemy dalej. Znowu jakieś schody w dół.
Także trochę będzie tego schodkowania. Coś tu jeszcze nagram z kamerką 360. A może tam dalej gdzieś wrzucę jakiś taki timelapsik albo coś takiego. Dobra, idziemy. Zarąbiście. Tu jest fajne przejście. Zarąbiście. Tylko stopnie, nie? Po tej stronie nic i po tej stronie nic. Ciekawe, czy tu ktoś już spadł. Powiem wam, że tak, z daleka to wydaje się, jak stanąłem tam na takim punkcie widokowym, mówię, o ja pierdzielę, gdzie ja tutaj się pcham? Ale w tym momencie, nie wiem, może minęło z 20 minut, to już jestem w tym miejscu, gdzie widziałem tych ludzi, co myślałem, że tam będę szedł godzinę. A to minęło 20 minut. No ale jeszcze jest kawałek drogi. Myślę, że z moją kondycją, z jakimiś przystankami i robieniem fotek i delektowaniem się widokiem, to myślę, że z półtorej godziny. Normalnie jest napisane, że półtorej godziny w jedną stronę, ale coś czuję, że będą to 2 godziny.
Levada, die gehen wir morgen. Ja. Die ist auch so ein bisschen.
Ja pierdzielę. Czad. Zbliżam się do punktu, w którym trzeba będzie wejść do środka tej góry. <laughs> Ale będzie fajnie. Cały czas widoki takie mega zarąbiste, że szok. Stamtąd z góry przyszedłem. Ale tutaj jest normalnie mega. Zastanawiałem się właśnie, jak tutaj przejść przez tą pionową skałę, ale tam są jakiś wewnętrzny tunel jest. Nie wiem, czy to jest naturalny, czy wydrążony przez jakichś rodzimów Maderczyków. Ale po prostu tu jest mega. Świetna sprawa. Nie jest wcale tak jakoś ekstremalnie ciężko. Nawet jest dużo schodów. Jak ktoś ma problem z kolanami, to musi podziękować. No i te chmury tutaj poniżej poziomu szczytów. Zarąbiste.
No i tam się idzie właśnie, w tamtą stronę. I zaraz będziemy wchodzić do środka. A zaraz dogram jakiś kawałek przed wejściem. <clears throat> Nieoczekiwanie bujna roślinność się tu pojawiła przy tej ścieżce. Pewnie dlatego, że tu można powiedzieć wieczny cień jest. Wilgoć. Stamtąd przyszedłem. Tam z góry się schodzi. No dla niektórych może być ciężko. No i tutaj się wchodzi już do środka tej góry. Tunelo do Pico do Gato. Tunelo do Pico do Gato. Hej. Tego się nie spodziewałem. Zarąbiście. A nawet nie trzeba mieć latarki ze sobą. Dobra, wyłączam, bo to i tak nie będzie nic widać z kamerki. No i zbliżam się do końca tunelu. Nie jest jakiś długi. Nie wiem, może z 100 metrów ma, może nawet nie. Jestem z drugiej strony. Świetnie. Tam chyba będzie... O, tam jest następny tunel. Ale to będzie mega. Teraz znowu schodami w dół. Potem znowu do góry. I tam jest kolejny tunel. Świetna sprawa. Idziemy. W pewnym momencie po przejściu niezliczonej ilości stopni schodów w góra, dół, góra, dół trafia się na taki dosyć płaski odcinek. Myślę, że ma około 500 metrów, 400 metrów. Przechodzi się przez jakieś 2-3 tunele jeszcze. Także taki, można powiedzieć, w połowie drogi lekki odpoczynek. Może to nie jest połowa drogi, to jest 1/3 drogi. Bo do szczytu jest jeszcze 3,5 kilometra. Co chwilę na trasie stoją ludzie, sobie zdjęcia robią, ale tu nie ma co na to patrzeć. Trzeba ich mijać, bo już tak dla każdego miał się zatrzymywać, to by tam nigdy nie doszedł. I następny tunelik. O, z zakrętem.
O kurde, ale ciemno. Nic nie widać. Z jednej strony to warto wziąć do takich tuneli ze sobą latarkę. Aczkolwiek wystarczy światło z telefonu lub tak naprawdę jak wolno się idzie, to się trafia. No, widzę, że jeszcze następne 300 metrów, może 400, będzie kolejny tunel. Idziemy. Kolejny fajny kawałek. Po lewej stronie przepaść oczywiście, po prawej stronie pionowa skała i ścieżka. A co ciekawe, przede mną idzie rodzinka w tenisóweczkach, z dwójką małych dzieci, w klapeczkach, bez problemu. A co tam? Pójdziemy sobie w góry, porobimy zdjęcia, poskręcamy nogi, wezwiemy helikopter i nas zabiorą. Ja jeszcze widziałem grupę Chińczyków też w takich ekstremalnych japoneczkach, pstrykających zdjęcia wszystkiego. Także no fajnie jest. Nie wiem, czy jestem już w połowie drogi. O, jest tam, zaraz będzie tablica. Zaraz będzie tablica, to zobaczę. Ale myślę, że może więcej jak pół przeszedłem. Naprawdę fajnie się tutaj idzie. Są momenty takie trochę ciężkie, ale o, tam idzie ta rodzinka z tymi dzieciakami. Co za debile. W niektórych tunelach jest bardzo mokro. Także jak nie macie trekkingowych butów, no to pierwszy tunel z kałużami, z wodą i możecie wracać. Woda wszędzie tutaj jest na Teneryfie, także tu na to trzeba zwracać uwagę. Dobra, idziemy dalej. Przed chwilą miałem taki ekstremalny odcinek trasy, że masakra. Myślałem, że wyzionę ducha. Same schody, można bardziej powiedzieć, że to drabiny były. Ale żeby się przedostać przez taką przełęcz z tamtej strony, masakra. No ale warto tutaj, kurde, iść. Nie wiem, jeszcze jest jakiś kilometr 200 do szczytu. Także już ponad 4,5 km, 4600 metrów przeszedłem. Cały czas widoki piękne, ale końcówka trasy jest ekstremalna. Trzeba co częściej się zatrzymywać i łapać oddech, bo naprawdę zadyszkę się dostaje niezłą.
Tam jest jakaś stara trasa. Widać jakieś tam przejście, ale nie jest otwarta. Jest ciepło, jest ogólnie ciepło. O, i tutaj jest ostatni odcinek na szczyt. Także idziemy po troszku. Posuwamy się. I nagrywa, nie? I teraz jest stabilizacja, jest pełna, mogę sobie obracać w różne strony.
No i leciutkie.
Mogę na siebie mogę wziąć, zobacz, jakie leciutkie to.
Super.
I możesz sobie iść z tym i wszędzie wszystko robić, nie?
Rewelacja.
No.
A ja dygam kilogramy.
I najlepsze jest to, że to ma tą stabilizację, że to wszystko jest...
Tak, tak.
To tak fajnie na filmie wygląda, że szok.
No proszę. No, ja to jestem taka mało techniczna.
Dobra, będziesz w filmie.
Jestem zacofana.
Vlogerka z wschodniej Anglii.
Tak, vlogerka. Spotkanie na szlaku.
Tak jest.
O.
Także no wrzucę coś. Fajnie to wygląda. No i dotarłem do punktu, w którym jest, od którego jest jeszcze pół kilometra do szczytu. Tam jest traska na tamten szczyt. Można też się przejść. A tutaj do góry jest Pico Ruvio.
Then my follow-up question. There must be a way to drive to that.
Czyli 6,5 kilometra zrobione, jeszcze pół kilometra. Zarąbiście.
Und dann erzählst du die Story. Ne?
Się trochę tłoczniej zrobiło, bo tu jakieś u góry chyba schronisko jest też. Pewnie bar, restauracja, zimne piwko. Oby. Idziemy zobaczyć. Dobra.
Weiß ich mal.
Było ekstremalnie, ale już wchodzę na szczyt. Jeszcze parę stopni. Jestem. Ja pierdzielę. To było męczące. Ale jest. Najwyższy szczyt Madery. Dotarłem. To była ekstremalna przeprawa. Z tamtego szczytu, tymi wszystkimi górami, pierdołami, aż tutaj do góry. No, powiem wam, że 6 kilometrów Ekstremalnej przygody. Tu na dole jest schronisko. Można się tam posilić, wypić coś. Można iść na tamten szczyt. Jest niższy. Piękne chmury. Mega to wygląda. Także udało się. Gdzieś tam. To jest teraz takie zarąbiste, to teraz na filmie to mogę tak zrobić, wygląda, jakbym dronem leciał, nie? No.
Rewelacja, to jest super, no.
To jest elegancko. Kamera.
Technika.
Technika jest super.
Zobacz, stamtąd przyszliśmy.
Generalnie teraz tutaj to jest niby blisko, ale ona tak na filmie będzie tak wyglądała, jakbym bo mówiłem. No i szybki update'ik jeszcze na koniec. Droga tam i z powrotem zajęła mi 6 godzin. Dokładnie 6, prawie 6,5 godziny. Z powrotem jest gorzej, jest ciężej, bo w większości jest pod górkę z powrotem. Wiadomo, że człowiek już jest wymęczony tymi godzinami i dlatego jest ekstremalnie ciężko. Tym bardziej, że cała powrotna droga praktycznie jest na słońcu. Ale jestem już na parkingu. Raczę się tutaj cajderkiem jeszcze zimnym i kończę. Będę zmykał do hotelu. Pochillować, showerek, drineczek. Przejdę się gdzieś na promenadę, gdzieś tam blisko. Fajnie. Do zobaczenia.